Ten termin nigdy nic nie znaczył, to był po prostu y, żurnalizm ukuty na potrzebę chwili, który niefortunnie się przyjął. Y, Jeżeli ktoś mi wytłumaczy, co to jest barbarzyństwo w poezji, no to być może będziemy mogli dyskutować. Natomiast poza, poza pewną absolutnie gazetową tylko nośnością, ten termin jest zupełnie pusty.
Wszyscy, którzy, którzy tutaj byli, właściwie prawie wszyscy w Forcie Legnica, to barbarzyńcy. Czyli ci, którzy piszą o sobie. To jest pokolenie barbarzyńców, dekadentów i pokolenie końca wieku, które, które z wejściem tych poetów brulionowych, czyli barbarzyńców, bo to słowo, to słowo wzięło się od, od antologii, pierwszej antologii poetów Brulionu Przyszli barba, barbarzyńcy, który to tytuł z kolei został zaczerpnięty od, od z wiersza Kawafisa, Czekając na barbarzyńców, jest jakby, jakby taką konsekwencją. No, przychodzą barbarzyńcy, którzy zaczynają pisać o sobie, o tym, co ich interesuje i przestają być obywatelscy. Pozornie oczywiście przestają być obywatelscy. Rezygnują z takich najbardziej charakterystycznych form, które powodują, że publiczność będzie ich odbierać jako, jako obywateli. Nie, oni piszą głównie o sobie. I wtedy tak naprawdę są obywatelami, ale o tym już nikt nie pisze, bo barbarzyńca nie może być obywatelem przecież w, w państwie. To jest naj, największe zagrożenie poezji, czyli popadnięcie w ideologię, a jak się okazuje, jest coraz więcej ideologicznych krytyków literackich, ideologicznych, głównie prawicowych, katolickich, którzy, którzy tak sobie tych barbarzyńców wybrali na wrogu, bo muszą mieć wroga. Wróg jest potrzebny krytykowi literackiemu, bo wtedy on jakby ma ułatwione zadanie.
Ja się czuję takim prostaczkiem, któremu się coś tam udzieliło z tego. To znaczy ja <laughs> najbardziej lubię w sobie to swoje prostactwo. Znaczy to, innymi słowy, to czego nie wiem w literaturze. Jeżeli czegoś nie wiem i to odkrywam, to mnie zachwyca. Przy czym nie zawsze jestem pewien, czy to, czego nie wiem, to nie jest coś takiego, o czym się inni nie dowiedzieli wcześniej i, i o czym nie mógłbym się od nich dowiedzieć. Ale oczywiście bardzo często się zdarza, że to, czego nie wiem, czego się dowiaduję jakby własnym wysiłkiem, to nie jest rzeczywiście moje odkrycie. Jakby takie prostackie podejście do rzeczywistości, do literatury mi się bardzo podoba.
Bardzo nie, nie, nie lubię od, odgrywać jakichś ról, a tu mi tak przychodzi na myśl, że na, na moment powinienem wejść w rolę starego człowieka, który <clears throat> pamięta to, co, co sam myślał trzydzieści lat temu, kiedy sam się deklarował jako neoklasycysta czy, czy neoklasyk.
Jak dzisiaj czytam, może nawet nie, nie, nie tyle wiersze, co, co wypo, wypowiedzi programowe, krytyczne poetów tego nurtu, to tak mi się wydaje, jakby, jakby świat stanął w miejscu.